Wrażliwość jest moją siłą. Czas płynie w zwolnionym tempie. Odczuwam godzinę jak miesiąc, a dzień jak rok. Nie wiem, ile czasu minęło od ostatniego kosztowania smaków z ogrodu, ale teraz odczuwam głód. Wabiona zapachami z pobliskiego ogrodu wyruszam w jego stronę. Wilki siedzi w cieniu morelowego drzewa. Ma zmrużone oczy. Odpoczywa. Nie chcę przeszkadzać w jego ciszy. Spokojnym ruchem obrywam morele z gałęzi. Siadam na dywanie z traw i wgryzam się w słodycz owoców. Jakie te morele są pyszne, mówię do siebie szeptem. Smakując owoców, mam uczucie, że kubki smakowe eksplodują od przyjemności odczuwanej z ich kosztowania. To jest taki rodzaj pokarmu, który odżywia ciało kilkoma kęsami. Spożywając żywy pokarm, dostarczam organizmowi wszystko to, czego potrzebuje dla zdrowia. Kosztujesz morele, Reliano? Smacznego, na zdrowie. Och tak, wilkiju, są soczyście pyszne. Nie chciałam zakłócać twojego odpoczynku. Nie zakłóciłaś mojego odpoczynku. Słuchałem, o czym szumi drzewo morelowe, rodząc swoje owoce. Wiele można dowiedzieć się o roślinie, jej właściwościach, potrzebach, wsłuchując się w jej historię. Zastanawiając się nad witalną energią, która jest potrzebna, aby organizm zdrowo funkcjonował, uważam, że ludzie na tej planecie zbyt wiele jedzą i wiele z tego jedzenia marnują. Mieszają ze sobą smaki, nie rozpoznając ich poszczególnej esencji, a w ten sposób utrudniają również organizmowi trawienie spożywanego pokarmu. Co więcej, tworzą i jedzą sztuczne jedzenie, grabiąc siebie ze zdrowia. Kolejno produkują pastylki, których regularne spożywanie ma polepszyć stan zdrowia popsutego przez nich samych. Obserwując to zachowanie, zastanawia mnie, dlaczego ludzie wywołują swoją destrukcję. Często mają świadomość, że to im nie służy, a jednak w kieracie codzienności nie znajdują motywacji, odwagi, aby być w pełni odpowiedzialnym, świadomym istnieniem na ziemi. Istnieniem, które docenia i troszczy się o życie swoje, innych i całej planety. Sami dla siebie jesteśmy najwłaściwszą medycyną. Jeśli człowiek naprawdę chce być zdrowy, a nie tylko odczuwać ulgę, którą przynoszą wspomniane przez ciebie pastylki, potrafi uruchomić w sobie procesy samouzdrawiania, wspierając organizm swoją gotowością i świadomą obecnością.
Każdy ma zdolność, aby siebie uzdrowić, lecz nie każdemu udaje się wyzwolić w sobie tę siłę. Na początku muszą zajść zmiany w nim, w myśleniu. To wpływa na pole energii, powodując otwarcie strumienia przepływu, który oczyszcza z tego, co niepotrzebne, z tego, co nie służy, napełniając tym, co konieczne dla odzyskania zdrowia. Każda nierównowaga w ciele zaczyna się wcześniej i dużo głębiej, a manifestuje się pod postacią diagnozy w momencie, kiedy jest się od siebie już za daleko. Harmonia w ciele, umyśle, duszy pojawia się, kiedy człowiek odnajduje w sobie spokój, scala się ze swoją odśrodkową siłą, rozpalając w sercu ogień, a w ciele światło. Symptomy, których doświadcza ciało, są sygnałem, że człowiek nie żyje w zgodzie ze swoim przeznaczeniem, nie wypełnia swojej misji, jest oddalony od źródła esencji. Z symptomami ciała nie trzeba walczyć, uciszać ich kolorowymi pastylkami. Objawy w ciele niosą informacje, aby wejść na drogę swojego przeznaczenia, przeżywając życie w zgodzie ze sobą. Należy przyjrzeć się nierównowadze ciała, usłyszeć, co ma do przekazania wypełniająca człowieka esencja. W momencie, kiedy człowiek scali się ze sobą od środka i będzie żyć w zgodzie ze swoim przeznaczeniem, ciało nie będzie potrzebowało się z nim komunikować, manifestując bolesne choroby. Reliano, jestem radosny i spokojne jest moje serce, kiedy widzę Twoje zrozumienie. Urodziłaś się, pamiętając i nie pozwoliłaś pamiętania wymazać. Babka często opowiadała o drodze pamiętania. Człowiek, aby mógł przeżywać życie w zgodzie ze sobą i prawdą, którą wnosi w życie innych, musi odzyskać pamiętanie. Droga każdego jest inna. Składają się na nią różne okoliczności, czasami bolesne, smutne, innym razem wzruszające, radosne. Nie trzeba się tych stanów bać, wypierać, wstydzić. Należy pozwolić treści życia swobodnie przepływać, nie zatrzymując niczego na stałe. Tak, Reliano, czym jest zdrowie wiesz i co najważniejsze, żyjesz w zdrowiu. A czym jest twoja siła? W którym momencie poczułaś w sobie to uczucie? Siłę uwalnia wrażliwość, Wilkiju. Tak samo jak wrażliwa, jestem również silna.
Wrażliwość jest czuciem, odczuwaniem i przenikaniem do najdrobniejszego drżenia chwil żywych serc świata natury. Jest dialogiem opartym nie na słowach, a odbieraniu świata odczuwaniem. Słyszę niewypowiedziane, widzę dalekie, odczuwam niefizyczne. Kiedy pokocham, nie boję się i nie wstydzę wyrażać uczuć. Wiem, że odsłonięcie emocjonalne może przynieść pewien rodzaj bólu, zranienie, ale to niewielka cena, którą płacę za życie w prawdzie. Bo pozwolenie sobie na odczucie zranienia to nie jest słabość, a siła. Wielką siłą jest życie w prawdzie. Jak silna jestem, poczułam, kiedy babka odeszła, a w drewnianym domu zostałam sama. Miałam kilkanaście lat, lecz mądrość, którą pozostawiła po sobie w ogrodzie mojego serca, prowadziła mnie, umacniając w każdym kolejnym dniu. Babka przygotowywała mnie na dalszą drogę, w której jedynym kompasem była moja intuicja i wiedza wynikająca z obserwowania świata natury, ludzi, łąk i siebie. Nauczyłam się samodzielnie karmić ciało pożywieniem z ogrodów, lasów. Dbałam o sad i ogród warzywny, o kozy i pszczoły. Mąkę dostawałam od młynarza zza rzeki, a ludzie łąk częstowali mnie swoimi zbiorami. Przynosili owoce, warzywa, przetwory. Z czasem, kiedy byłam już coraz starsza, pytali, jak poradzić sobie z różnymi dolegliwościami w ciele, które nie pozwalały im w zdrowiu doświadczać życia. Wtedy zrozumiałam, czym jest dar, o którym opowiadała babka i w jaki sposób się z nim obchodzić. Nie wolno lekceważyć talentów, a rozwijać je i umiejętnie wykorzystywać, by móc pomagać innym. Siłę odczuwałam, kiedy człowiek zdrowiał nie dzięki mojemu wiedzeniu, a dzięki zrozumieniu, że jeśli pojawia się w jego ciele lub umyśle choroba, to po to, by pomogła człowieka ulepszyć. Ja podpowiadałam, jakie zioła i pożywienie człowiek może spożywać, aby ciało wesprzeć w powrocie do zdrowia. Ale najważniejszą pracę musiał wykonać on sam. Każdy człowiek ma w sobie wielką siłę, której może użyć dla swojego dobra lub swojej destrukcji. Siłę niepojmowaną przez umysł, a wyzwalaną przez serce. Potrafi z niemożliwego zrobić możliwe, z chorego zdrowe. Każdy człowiek u źródła jest wrażliwy, co oznacza, że też silny. Lecz bojąc się zranień, ukrywa tę szlachetną cechę pod obronną tarczą. I wtedy słabnie. A to zranienia powodują, że scalamy się w całość, ulepszając swój charakter.
Nie wstydzę się uczuć i nie boję ich wyrażania. Trudy życia zamieniam w piękno, a słabość w odwagę. Kiedy w codzienności pojawi się życiowe wyzwanie, przypominam sobie, czym jest siła we mnie i w jaki sposób mogę z niej korzystać. Był to fragment z książki Opiekunka wrażliwości. Czytała autorka.